Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
Proszę Państwa, jest nam niezmiernie miło, że to właśnie nam przypadł zaszczyt prowadzenia tak wspaniałej już tradycyjnej uroczystości, jakim jest spotkanie noworoczne. A tym większa przyjemność dla nas, że znajdujemy się w tak pięknej, przestronnej sali widowiskowo-kinowej.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa w tej pięknej sali kinowej Pyrzyckiego Domu Kultury. Cieszę się, jestem niezmiernie rad, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie, że jesteście obecni razem z nami na tradycyjnej już noworocznej uroczystości, która nazywa się Spotkanie Noworoczne dwa tysiące dwanaście. Pozwólcie, drodzy Państwo, że na początku życzę Państwu wszelkiej pomyślności w nowym roku. Niech ten rok dwa tysiące dwunasty będzie spełnieniem wszystkich naszych marzeń, naszych zamierzeń, naszych postanowień noworocznych. Życzę Państwu wiele zdrowia i niech nigdy Państwa nie omija optymizm.
Iż w uznaniu zasług dla rozwoju Pomorza Zachodniego uchwałą numer tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć łamane na dziesięć z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziesiątego roku Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego nadał złotą odznakę honorową Gryfa Zachodniopomorskiego pani Annie Bajon.
W związku z tym uprzejmie proszę na scenę dwóch panów wice-, wiceprzewodniczących Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, a mówię o panu Witoldzie Rucińskim oraz o panu Kazimierze Drzazdze. Zapraszam panów.
Szanowni Państwo, jest to dla mnie ogromny zaszczyt i wielkie wyróżnienie. Traktuję tą nagrodę jako podsumowanie swojej trzydziestoletniej pracy, bo w tym roku mija trzydzieści lat, odkąd rozpoczęłam pracę z dziećmi, z młodzieżą i, i działając na różnych innych płaszczyznach.
Dziękuję Państwu serdecznie i mam nadzieję, że ta nagroda jest również, pozwolę sobie to dodać, również nagrodą za stroje pyrzyckie, <laughs> które, które są moim udziałem, a które cieszą nasze oczy i są jedynymi strojami pyrzyckimi w Polsce. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, pyrzyczanki przyznawane są rokrocznie właśnie przy okazji spotkania noworocznego przez burmistrza Pyrzyc za szczególne zasługi, za szczególne zasługi, za trud, za poświęcenie i zaangażowanie właśnie w działalności na rzecz, na rzecz gminy Pyrzy-, Pyrzyce, na rzecz naszej ziemi pyrzyckiej.
Po mojej lewej stronie tam wysoko sobie siedzi, specjalnie na razie na, na niego nie patrzę. To jest człowiek, którego znam od ponad trzydziestu lat. Wojciech Zaleski.
Drodzy Państwo, ja pozwolę sobie odczytać słowa listu gratulacyjnego, które otrzyma nasz dzisiejszy laureat. Pan Wojciech Zalewski. Szanowny Panie, proszę przyjąć serdeczne gratulacje i podziękowanie za promowanie aktywnego stylu życia i turystyki wśród dzieci i młodzieży. Za dotychczasową działalność i osiągnięcia przyznaję Panu Pyrzyczankę dwa tysiące jedenaście.
Firma, która dobrze radzi sobie na lokalnym, ry-, konkurencyjnym rynku motoryzacyjnym i ciągle się rozwija. Oczywiście firma Pyrzycka, firma Logum, prowadzona przez Zbigniewa Świerszcza i Andrzeja Głowackiego. Serdecznie zapraszamy bardzo Pani. Panów.
Jest mi niezmiernie miło pogratulować Panu prowadzonej działalności na rzecz mieszkańców naszej gminy oraz gospodarczego jej rozwoju. Pana zaangażowanie i poświęcenie w stały rozwój firmy, tworzenie przede wszystkim nowych miejsc pracy wpływa na poprawę sytuacji gospodarczej i wizerunku gminy Pyrzyce. Za dotychczasowe działania przyznaję Panu Pyrzyczankę dwa tysiące jedenaście.
Szanowni Państwo, człowiek niezwykle dociekliwy, można powiedzieć innowacyjny, przedstawia, przedstawiający nam wieści z terenu gminy Pyrzyce i powiatu pyrzyckiego. Artur Kuca.
Zapraszamy.
Szanowny Panie, pragnę serdecznie pogratulować i podziękować za zaangażowanie i ciągłe doskonalenie warsztatu dziennikarskiego oraz bieżące informowanie mieszkańców ziemi pyrzyckiej o najważniejszych i najciekawszych wydarzeniach. Za innowacyjne działania na rynku medialnym przyznaję Panu Pyrzyczankę dwa tysiące jedenaście. Gratuluję.
Pyrzyczankę za sukcesy na arenie muzyki rockowej i promowanie gminy Pyrzyce w kraju i za granicą otrzymuje zespół Empty Space. Zapraszamy.
Drogi Karolu, bo mogę tak powiedzieć, proszę przyjąć moje serdeczne gratulacje za wszechstronny rozwój i wysoki poziom artystyczny, jaki prezentuje zespół. Osiągnięcia zespołu M P Space i udział w licznych koncertach i uroczystościach skutecznie promuje naszą gminę zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami. Dlatego za tę działalność na ręce, Karol, Twoje przyznaję i składam tę Pyrzyczankę dwa tysiące jedenastego roku. Proszę, przekaż i podziel się również nią z kolegami. Przekaż tam chłopakom. Pozwólcie Państwo, że na ręce komendanta Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Pyrzyce, druha Jerzego Wrońskiego, złożę tę symboliczną statuetkę, która, myślę, jestem przekonany, że symboli-, symbolizuje ich naprawdę duże zaangażowanie i bardzo, bardzo trudną pracę w ekstremalnych warunkach. Dziękuję za dotychczasową działalność. Też, drodzy koledzy, dziękuję za to wszystko, że tak działacie. Dziękuję serdecznie. A do końca miesiąca obiecuję, że samochód będzie stał w garażu. Dziękuję.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy i życzymy my z Piotrem Państwu udanego, dobrego, szczęśliwego dwa tysiące dwunastego roku.
dwunastego roku. Zgodnie z zapowiedziami pana burmistrza, bardzo proszę.
Zapraszamy.